Zacznę od tego, że jestem naprawdę pełen podziwu dla moich zawodników. To już nie chodzi o to, że wygraliśmy szósty mecz z rzędu, tylko chodzi o to, w jakiej sytuacji do tego meczu dzisiaj przystępowaliśmy. Mecz, który wygraliśmy tydzień temu z Wisłą Sandomierz, kosztował nas bardzo dużo zdrowia. Zawodnicy po tym meczu byli chorzy. 7 zawodników, którzy wybiegli na boisko dzisiaj w Nowym Targu, było albo na lekach przeciwgorączkowych, albo na antybiotyku. Naprawdę jestem pełen podziwu dla moich zawodników, bo wytrzymali ten mecz pod każdym względem. Widać, że ta drużyna rośnie. To jest szóste zwycięstwo z rzędu, to nie jest przypadek. No kiedy idzie, to po prostu się to wszystko fajnie kręci i u nas naprawdę widać taką fajną siłę mentalną w tym zespole, że te zwycięstwa nam dały niesamowitą wiarę w siebie, w kolegów, w zespół, w to, co robimy. Mamy w szatni naprawdę super atmosferę, tutaj ekstra robotę robi nowy prezes, który jest od razu zawodnikiem. Śmiejemy się, że za dwa mecze wróci, to i tak nie będzie grał, bo są lepsi od niego. No, w Połańcu na chwilę obecną wszystko wygląda naprawdę, na wszystko patrzymy w różowych okularach. Po prostu zaczęło nam iść. No, to jest tak jak jest w piłce. Jak nie idzie, to tracisz bramkę z niczego. Jak idzie, to strzelasz bramkę, która daje ci zwycięstwo. Ja zawsze uczulam moim zawodników i powtarzam im, że bardzo ważne są te 3-4 minuty po tym, jak strzelisz bramkę czy stracisz, bo wtedy w drużynie przeciwnej następuje jakaś tam dekoncentracja. No dzisiaj to zadziałało na naszą korzyść, bo dwie bramki zdobyliśmy szybciutko po bramce straconych, więc tak jak powiedziałem, naprawdę jestem pełen podziwu dla zawodników za pracę, którą wykonali. Na rozgrzewce kolejny zawodnik, który miał grać w podstawowym składzie, po prostu zgłosił niedyspozycję, powiedział: trenerze, bardzo bym chciał, przepraszam, ale nie dam rady. Po prostu był leki przestały działać, dlatego powtórzę się, ale naprawdę szacunek dla moich zawodników za ten dzisiejszy mecz, ale i też za 5 poprzednich spotkań. No bo to jest taka seria, no nie wiem, nie sprawdzam tego, ale nie wiem, czy ktoś w tym sezonie taką serię miał, że 6 meczy wygranych pod rząd. Nie, nie sądzę. On chce grać w piłkę, on się cieszy tym, że może grać w piłkę. Pojawił się u nas tydzień temu. Nie zdążyliśmy go zarejestrować na mecz z Wisłą Sandomierz. Cały tydzień z nami trenował, ustawiany był na pozycji dziewiątki. My w tych dwóch poprzednich meczach, które wygraliśmy na pozycji numer 9, mieliśmy środkowego pomocnika Kaspra Wątróbskiego, który notabene z powodu właśnie kontuzji, kartek, chorób dzisiaj zagrał na środku obrony. Plan na mecz przede wszystkim popsuła mi nawrót choroby, że tak powiem, Konrada Misztala na rozgrzewce po prostu podszedł i powiedział: trenerze, przepraszam, ale po prostu nie dam rady. Trener mówił, że bał się naszych właśnie akcji bocznymi sektorami, że to jest nasza mocna strona. I rzeczywiście utrata Konrada była dla nas znacząca, więc plan na mecz był przede wszystkim wykorzystać boki pomocy i właśnie dziewiątka.
Nie da się wygrać meczu, tracąc w ten sposób bramki, strzelając sobie samemu bramki. No, rzut karny, wiemy, że Połaniec ma bardzo dużo rzutów karnych, uczulaliśmy na to cały tydzień zawodników, zawodnik plecami do bramki iż nie wiem, jakiś robimy kontakt beznadziejny, no bez sensu całkiem, gdzie to jak mówię, zawodnik z tyłem do bramki i ten kontakt całkowicie był niepotrzebny. Dostajemy bramkę, która gdzieś tam ustawia mecz. Później beznadziejna czerwona kartka. Według mnie, w takim moim odczuciu, ona powinna być bardzo rażąca. Z tego, co tam oglądaliśmy na powtórkach, to ta czerwona kartka tak naprawdę, no można taka, nie powiem, że jakaś bardzo dyskusyjna, ale mając na uwadze, że zawodnik ma żółtą kartkę, można było troszkę to inaczej potraktować. Jak to tam było widać u was? Sponsor taki? Druga, ta druga? No to ciężko powiedzieć z tych nagrań, no to może tak było, ale tak jak mówię, nie doszukuję się jakiejkolwiek winy kogokolwiek z boku, no my po prostu mentalnie dzisiaj przegraliśmy ten mecz, nie weszliśmy dobrze z szatni. I tutaj na pewno trzeba się zastanowić, gdzie był problem, czy to był problem w wyborach, które nastąpiły, jeżeli chodzi o pierwszy skład, czy to był problem jakiegoś takiego właśnie przygotowania mentalnego do meczu, bo to tutaj mam do 60. minuty spore zastrzeżenia, jeżeli chodzi o naszą postawę na boisku, o to, jak my podeszliśmy do tego spotkania. Co takiego też boli bardzo, to właśnie to, że łapiemy kontakt i tak naprawdę zaraz oddajemy przeciwnikowi prowadzenie i to kolejny raz nas wybija z rytmu i za szybko, za głupio stracone te bramki. Jak ta bramka na 2-1, to można powiedzieć, że dobre dośrodkowanie, zawodnik trafiony w głowę wpada na 2-1, no to jeszcze jestem jakoś w stanie przyjąć, ale bramka na 3-2 to seria błędów, dajemy się przepchnąć, później nie biegniemy ze swoim zawodnikiem i tracimy bramkę. Także no zdecydowanie za łatwo. Traciliśmy bramki dzisiaj jak na pewno nie zespół trzecioligowy, a sami dobrze wiemy, jak trudno nam się stwarza sytuację do przodu. Mimo wszystko mieliśmy też kilka takich, których powinniśmy się zachować lepiej i zdobyć bramki, bo i Antek miał w pierwszej połowie bardzo dobrą sytuację i tu później w drugiej połowie Szyna miał jeszcze jedną i ta bramka też tak ciężko powiedzieć, jak ta bramka na powtórkach, ten spalony na 3-3?
Bo w naszym odczuciu też takie mocno gdzieś tam taki powrotny, czy nie? Ta co szyna strzelił nieuznana? Ciężko powiedzieć. Taka mijanka. Jest spalona. No ciężko powiedzieć właśnie też taka, ale mówię, no jakieś te sytuacje stworzyliśmy, ale zabrakło gdzieś nam tam skuteczności i to też trochę boli. Także mówię, no przegraliśmy mecz na własne życzenie i musimy doszukiwać się błędu sami u siebie. I na pewno drugi raz taki mecz nam się nie może przytrafić, bo to był całkiem inny zespół niż we wcześniejszych meczach. Też inny przeciwnik, no trzeba to też przyznać, że jest przeciwnik, który specyficznie gra w piłkę, bardzo dobrze wykorzystuje w tym meczu dziewiątkę, we wcześniejszych meczach bardzo dobrze wykorzystywał grę na bokach, stwarzając sobie w sposób bezpośredni zaraz gdzieś tam sytuację 2 na 1 i w tym był bardzo groźny i to było bardzo niebezpieczne. I no, tak mówiąc szczerze, to żeśmy się bardzo do tego przygotowywali, a straciliśmy tak bramkę po aucie na 3-2, także mówię, szukamy błędów tylko i wyłącznie u siebie i z bardzo niewygodnym przeciwnikiem przegrywamy mecz. Musimy z tego wyciągnąć wnioski, ale to, że przeciwnik nasz wygrał szósty mecz z rzędu, to na pewno też nie jest przypadek, bo naprawdę gra się z czarnymi bardzo, bardzo niewygodnie. Wiedzieliśmy, że zagra, nie wiedzieliśmy dokładnie, czy to będzie na pozycji numer 9, także my się spodziewali. Trochę bardziej nam to chyba zmieniło ustawienie Galary, tak? Bo troszkę niżej zszedł do grania i na dziesiątce, ale grał chyba wyżej zdecydowanie gdzieś tam w niektórych momentach. On się odklejał od obrońców, z tego co tak żeśmy obserwowali. Tutaj tak generalnie trochę głębiej schodził. No może też to wynikało z tego, jaki był dzisiaj mecz, ale w każdym bądź razie czy to jakoś bardzo zaburzyło nasz plan na mecz? Nie, no, bo z takim zawodnikiem się nie gra ciało w ciało, tylko gra się z nim na wyprzedzenie, a my żeśmy niepotrzebnie szukali kontaktu i tutaj był nasz największy problem, także no, jakaś tam nauczka na przyszłość.